siedemset potrzebujemy, tak? dwa siedemset, no. Chyba że sześć cztery by było? Nie ma. sześć trzy w Masterpiece? sześć trzy w Masterpiece. Nie no, siedem trójkę w Excellencie byśmy walnęli od razu. Co tu się stało? Czemu tu moba nie ma? Uważam, że w tym momencie już dla twórców jest to yy, bardzo dobry... Kurna, no nie mogę, nie trafiłem. Bardzo dobry ruch ze względu na to, że po prostu Silver, nie? Wychodzi z gry. Zielona, kurde, no żeby pieniądze ich nie zapiekły, jak mi je rozdają. O kurde. Ja coś słyszę. Czekajcie, coś słyszę. Od dołu chyba słyszałem. No. Tak, tak, tak. Kurna, no. Dobiegnę czy nie dobiegnę? Dawaj, kurna, z tego kół. Ja pierniczę. Nie wytrzymam, no. Nie wytrzymam, no jaki low! Ha, kurna! No co za bullshit. Kupię na razie. dwadzieścia siedem tysięcy. Aj, ile mi to da? dziewięć procent. Hmm, hmm, hmm. Come on. Może przejdziemy na razie na tą ubogą wersję snapera. Chociaż tyle. Jejku. Dobra, bo trzeba, trzeba. Niestety. Gdzieś tutaj go znajdziemy zaraz za rogiem. Przyjacielu, to nie ty. Ale co z tego? Hey, hey, yeah boy, what are you doing? What are you doing, boy?
A kurna, mam cię, wariacie. U. Problemy, problemy. A! Kurde. Nie siadło. Przyjacielu, lecę. <laughs> Cyk. Cyk. Woo, baby. O, się przepalił jeszcze. Kurna. Wariat mnie zrobi, nie? O mój Boże! Ja ginę. Musiałbym chyba sobie zjeść jakieś jedzonko takie, wiecie. Na regenerację na przykład. Kurna. Chyba skisnę. O! Dobre, dobre. A nie, czekajcie, żyję. Będzie dobrze. Kurna, silne bydle, nie? I to takie miecze podwójne, nie? Come on, ale zdaszowałem do dupy. Jezu, no. Pelka ratuje. Ale ta pelka też w czasie walki mi niszczy trochę. Bo gościu tą pelką i damage mi zadał i mi ograniczył strasznie depsa. No kurna, no. Podwójne miecze jakieś upośledzone. Jakie to, jaki to trzepie damage, nie? Niebieska. Nawet taki mały kuferek nie potrafi się zrobić fioletowy, rozumiecie? Nawet takie coś. pięćdziesiąt tysięcy. Bez W i E. Jeszcze trafione z czapeczki. Bez możliwości zmiany skilli, no to sorry. Nie wiem, co on właśnie odwalił, ale kocham cię, rybaczku. On się bije jeszcze. O, ty dziadzie. A nie, potki na niewidkę to on nie ma. Tak, no. No trochę tak. No mówię, nie, nie zwróciłem uwagi wcześniej, że on ma takie low I P-ki. trzysta tysięcy. A ja za bezpiecznie gram, jak sami widzicie. No to wszystko po tym, jak ostatnio się wywaliłem. D? Chłop, chłop coś ściągnął sobie itemy i za mną jedzie, nie?
X D. <laughs> O, bez kitu, nie? <laughs> O, bez kitu. Dobre, dobre. No on myślał, że ja go wcześniej zinspektowałem, nie? Że on w samej klacie leci. No chodź. Jezu, to się pobawił ze mną znowu kolejny? Aha. O! <laughs> O, bez kitu, stary. Piękne. Dobra, no tak to możemy się bawić, nie? Kurna, tamten na trzeciego będzie właził, nie? Cyk, jeszcze na czwartego. No nie wytrzymam. Aha, no tak, no dwóch na jednego teraz będzie. Ja pier, no czemu? Czemu? Jezu, no co za gówno, nie? A ten do mnie team pisze. Nie, nie mogę, no to po prostu nie mogę, nie? Co za shit. O, jest trup. Taty się jeszcze przepalił, proste. Byczku, proste. Dwa czterysta. Dwa czterysta tu jest kurtka. Kurde, za dwa czterysta jest. dziewięćset tysięcy mi brakuje. Kurtkę bym mógł, mógł za pięćset sprzedać, to czterysta tysięcy brakuje, że taką kurtkę zrobić. Ja cię śpier. George. Co to kurna jest za bydle? Jeszcze przebudzony, nie? O bracie. Co to kurna jest? To jest... Tysiąc słów nie wyrazi, jaki to jest kurna. What the hell? Ucieczka, kurna. No, więcej chyba nawet. Co ty dajesz? No, X D. Pierwsza fioletowa od dwóch dni i ja dostaję dwieście tysięcy? Jaki gruz! Druga szansa? Nie no, w sumie to już nie wiem, która szansa, chyba czwarta. dziewięćdziesiąt tysięcy, no. Słuchajcie, no jakby nawet tak, tak jak leci teraz, nawet jakby tak leciało, nie? To uzbieramy. Uzbieramy z tego dungeona. O kurde. Jest grubo.
Dobra, jest skrzyneczka, uwaga, czy odda? trzysta tysięcy! trzysta tysięcy! W końcu! Widzowie, w końcu jest! To też tak w prawdziwym życiu, no. Jak się dogadujecie z kimś na jakiś deal, to... No, jeszcze mi da pięćset pięćdziesiąt. <laughs> Kurde, dzięki. Jak się dogadujecie z kimś na jakiś deal, to trzeba szanować innego człowieka i nagle w ostatnim momencie wyskakuje wam lepsza oferta. No to, to jest, to jest takie, jakbyście po prostu kogoś okłamali i sprzedali swój honor. No tak, tak się nie robi po prostu. Już dogadaliście się z kimś, komuś coś obiecaliście, to nawet jak wam wyskoczy lepsza oferta, to, to nieważne. Idziecie w to, co obiecaliście. Widzowie, historyczna chwila. Mistwalker Jacket dwa czterysta, proszę. Pał! Trafiony, zatopiony. Kurde, ale kurteczka. Tylko nie w ekscelencji trzeba będzie podbić. Ale jak ładnie wyglądam. Ha? Ha? No? A? Dobra, moja brońka pięć czwóreczka. Chce zostać przebudzona. Będzie to nas kosztować sześć energii, sześć energii i dwieście siedemdziesiąt tysięcy silvera. No to tak czterysta tysięcy trzeba. dwieście dwadzieścia tysięcy fejmu i pięćdziesiąt parę tysięcy silvera. Już nie idziemy dalej. Tutaj chciałem jeszcze coś złapać. A może mały kotek akurat wypadnie. O! O! Tak! Widzowie, tak! Tak, tak się robi to. Właśnie tak się robi to. Trzeba takiego szybkiego lujca, żeby nawet nie zdążył podskoczyć. Pau! Oh baby. Uuu. No to teraz trzeba nabić expa. Kurde, ale mobów tutaj blisko. Fajnie, fajnie. Dobrze. Podoba mi się. Dużo expika będzie. Elegancka sytuacja. Ale nie dawaj wszystkich naraz, Enterix.
Enterix dziewięćset osiemdziesiąt siedem wzywa cię do honorowej misji T trzy. Sugeruje broń.
Ty, zaspał, nie? O, bez jajek. X D. Stary. Ale zaspałeś. O, walczy. Kurde, nie zauważył, że w ogóle go podchodzę, nie? Trzy. Darmowe dziewięćdziesiąt. No nie za dużo, no ale zawsze. Do budżetu. czternaście tysięcy tylko, no to proste, no. Add trades.
Eee, no, dobra, replace, replace, tak, replace. Nie wierzę, nie wierzę, jak to się dzieje? Że czemu na Zero to Hero mi ciągle cooldowny siadają? Cooldown rate, przecież to jest jakieś magiczne. Magiczne. Co?
Co wchodzę i robię?
Ale zimno.
No, dlatego ci otworzę chwilę.
Boże.
Trochę za świeżo.
Ale wypadło mi, Małgorzato.
Co?
Cooldowny mi wypadły znowu.
Były jakieś zagadki?
Zagadka to jest, jak to się dzieje. Dobra, upgrade. Upgrade trade. Patrz, siądzie mi mocne, silne. Pa jak siada. Dupa nie siadło. Jak działa dokładnie pojedynek jeden na jeden? No na misty idziemy i się lejemy. Do śmierci życie.
Martwię się.
Nie martw się, będzie dobrze.
Przywiluję.
Tutaj byś mi pomogła, żeby... Do dupy. Pieniędzy mi nie starcza, żeby to kliknąć jeszcze raz. No.
Co jest?
No.
Wypuściłeś?
Jest, jest, jest.
Nie mogę.
Dobrze, dobrze. Good one. Bartosz. Bartosz, kurna, Bartosz. Kurde, zahaczyłem o drzewo. Kurna, Bartosza ładuj, nie? Gdzie Bartosz uciekasz? Ładuj Bartosza. Gdzie Bartosz? Gdzie lecisz? Kurna, i Bartosz nam ucieknie, nie? No nie, no wziął i mnie trafił. Kurna, Bartosz, nie uciekaj, no! Nie, kurna, Bartosz, czemu? Bartosz, czemu? Ojć, mamy przypał, widzowie. Oj, mamy przypał. A, kurna! No i dupa. Dobra, kisinesz. Hitnął mnie. O kurde, hitnął mnie. Niedobrze. A, wiewiórkę trafił. Ty se jaja, kurna, robisz. Ksiądz wiewiórkę trafił, nie? Uuu, byczku. Aha. A! I cyk w dupala. Haha, kurna. Dawaj, byczku.
No! Nie! Nie trafiłem! Kurna! Nie trafiłem ze... Ksinasz, ksinasz, kurde. Co tam robisz? O, byczku! Mogło być grubo. Mm. Dobra. A! Kurna, dawaj go! Będzie zwycięstwo? Hmm. Przyjacielu, zostaw nas w spokoju! Tu walczę, kurna. Dobrze! Kurna, czekaj, bo muszę go dobić. Nie! Nie! Dobra, zabiłem. <laughs> Dobrze, kurna, dobrze. Zwycięstwo.